Dlaczego im więcej robisz dla kobiety, tym mniej wartościowym się dla niej wydajesz? Jak to możliwe, że coś, co powinno zbliżać, kończy się oddalaniem, jakby twoja obecność straciła wpływ? Istnieje cichy moment, niemal niewidoczny, w którym energia między wami zmienia kierunek, a większość mężczyzn nawet nie zauważa, kiedy to się dzieje. Dziwna część? Ten punkt zwrotny nie ma nic wspólnego z tym, co robisz dla niej, ale z tym, co robisz dla siebie. Czy zauważyłeś, że kiedy gonisz za bardzo, dzieje się coś niewytłumaczalnego? Nagle ona traci błysk wokół, staje się bardziej zdystansowana, bardziej wybredna, jakby twoja obecność stała się czymś powszechnym. I to tutaj wielu mężczyzn zastanawia się, dlaczego kobiety tracą zainteresowanie, nie zdając sobie sprawy, że problemem nigdy nie był brak wysiłku, ale nadmiar. Psychologia kobieca w przyciąganiu działa w sposób, który niewielu rozumie, a zrozumienie tego zmienia wszystko. Większość mężczyzn myśli, że musi udowadniać wartość, ale prawda jest taka, że zazwyczaj przynosi to odwrotny skutek. Kiedy wylewasz z siebie nadmiar uwagi, zabijasz tajemnicę, zmniejszasz intensywność i podajesz swoją prawdziwą męską wartość na tacy. Ona nie czuje już tego strachu przed utratą ciebie, bo szczerze mówiąc, dałeś jasno do zrozumienia, że nigdzie się nie wybierasz. I to właśnie w tym punkcie jej zainteresowanie wyparowuje jak gorąca woda w chłodny poniedziałkowy poranek. Teraz coś, o czym nikt ci nie mówi. Istnieje cichy, niemal niedostrzegalny moment, w którym energia między wami się zmienia. To wtedy, gdy ona zaczyna dostrzegać, że twoja obecność nie jest gwarancją, jest przywilejem. To wtedy, gdy aktywujesz bez słowa jeden z największych kobiecych wyzwalaczy psychologicznych. Uznanie, że masz męską niezależność, własne życie i że nie kręcisz się wokół niej. To rusza każdą kobietę. I nie, nie ma to nic wspólnego z graniem twardziela czy udawaniem wymuszonego alfa. W rzeczywistości męska mentalność alfa nie ma nic wspólnego z grą aktorską. Rodzi się z twojego centrum emocjonalnego, ze sposobu, w jaki utrzymujesz się bez potrzeby jej walidacji. I to właśnie ta męska energia o wysokiej wartości sprawia, że jesteś postrzegany jako niezapomniany mężczyzna. Nie chodzi o manipulację. Chodzi o szacunek, obecność i postawę. Ta zmiana zaczyna się, gdy opanujesz konkretną postawę, taką, która całkowicie odwraca dynamikę kobiecego przyciągania. Postawę, która odpycha potrzebę bycia z kimś, tak zwane needy behavior, zwiększa męski dowód społeczny, wzmacnia twój obraz siebie i budzi w niej uczucie, któremu wiele kobiet zaprzecza, ale które wszystkie czują – strach przed utratą ciebie. A kiedy ten strach się pojawia, sposób, w jaki ona na ciebie patrzy, zmienia się radykalnie. A najzabawniejsze jest to, że ta postawa nie wymaga teatralnego wysiłku, wyuczonych zdań ani tanich gierek.
Wymaga czegoś znacznie potężniejszego – świadomości. Kiedy zrozumiesz, jak być mniej dostępnym we właściwy sposób, jak przestać gonić, nie wydając się zimnym i jak podnieść swoją prawdziwą męską wartość bez arogancji, wszystko się zmienia. I to właśnie tutaj zaczynamy wchodzić w pierwszy punkt, który aktywuje kobiecy instynkt pościgu. I musisz zwrócić na to uwagę. Postawa emocjonalna, która budzi kobiecy instynkt pościgu, nie ma nic wspólnego z chłodem czy wyrachowaną obojętnością. Ma związek ze stabilnością, z tym wewnętrznym centrum, które nie chwieje się przy najmniejszym sygnale napięcia. Kiedy mężczyzna pozostaje w całości, nawet w obliczu testów dwuznaczności czy drobnych prowokacji, przekazuje coś rzadkiego – solidność. A solidność w kobiecej dynamice jest synonimem wartości, ponieważ pokazuje, że nie jesteś zdany na łaskę jej zachowania. Kobiety nie czują pociągu do mężczyzn, którzy łatwo tracą równowagę. Desperacja, reaktywność i nadmierna dostępność tworzą poczucie przewidywalności, a przewidywalność na polu emocjonalnym zmniejsza zainteresowanie. Kiedy wszystko u ciebie jest pewne, ona nie czuje, że musi wykonywać jakikolwiek ruch. Natomiast kiedy pokazujesz, że twoje życie nie orbituje wokół niej, zainteresowanie zaczyna rosnąć. To tak, jakby zauważyła, że nie potrzebujesz jej blasku, by istnieć. Mężczyzna, który nie błaga o walidację, komunikuje dojrzałość emocjonalną. Pokazuje, że nie jest tam po to, by zostać zatwierdzonym, ale po to, by nawiązać więź. To całkowicie zmienia grę, ponieważ odbiera jej moc kontrolowania dynamiki poprzez porównania, dramat czy testy. Kiedy jesteś wycentrowany, te mechanizmy tracą siłę, a w jej oczach stajesz się wyjątkiem w świecie mężczyzn spragnionych uwagi. Co najciekawsze, ta postawa nie musi być odgrywana. Rodzi się ze zrozumienia, że twoja energia jest cenna i że nie musisz jej oferować na każdy znak czułości. Kiedy tak żyjesz, ona to czuje. To coś, co przebija przez twoje odpowiedzi, twoje tempo, twój spokój. Sposób, w jaki zajmujesz stanowisko, jasno pokazuje, że nie rywalizujesz o nią, po prostu żyjesz swoją prawdą. A to budzi ciekawość, pociąg i szacunek. Kiedy ona zauważa, że jej postawy nie wytrącają cię z równowagi, wewnątrz niej przekręca się klucz. Rozumie, że nie kontroluje gry i że jeśli chce utrzymać twoją uwagę, też będzie musiała się ruszyć. To wtedy budzi się kobiecy instynkt pościgu, gdy ona czuje, że jesteś pożądany, ale niezależny, zainteresowany, ale nie potrzebujący, obecny, ale nie uwięziony.
Ta kombinacja tworzy zdrowe napięcie emocjonalne, które przyciąga ją w twoją stronę. I to jest podstawa dla wszystkich innych ruchów emocjonalnych, które nadejdą. Ponieważ od momentu, w którym nauczysz się utrzymywać swoje centrum, wszystkie sztuczki tracą moc. Od dwuznaczności po ciszę, od dramatu po wycofanie uczuć. Wielki zwrot zaczyna się, gdy mężczyzna rozumie, że nadmiar obecności dusi, a niedobór tworzy dystans. Równowaga polega na usunięciu nadmiaru, a nie esencji. Nie chodzi o znikanie, tworzenie sztucznej ciszy czy stosowanie no contact jako mechanicznej strategii. Chodzi o powrót do siebie, zreorganizowanie swojej energii i jasne pokazanie, nie mówiąc nic, że nie żyjesz w funkcji żadnej jej odpowiedzi. Ta prosta korekta zmienia całą dynamikę emocjonalną. Kiedy przestajesz odpowiadać w następnej sekundzie, dzieje się coś potężnego. Tempo przestaje być dyktowane przez nią, a zaczyna być dyktowane przez ciebie. Twoja uwaga staje się prezentem, a nie nieograniczonym zasobem. Twoja odpowiedź nie jest już automatyczna, lecz świadoma, a ten mały odstęp tworzy głęboki efekt psychologiczny. Ona zauważa, że masz własne życie, własne priorytety i świat, który istnieje poza jej obecnością. Kobieta czuje, kiedy jesteś zawsze tam, gotowy, czekający na najmniejszy sygnał i chociaż może lubić poczucie kontroli, nie budzi to głębokiego zainteresowania. Zainteresowanie rodzi się z tajemnicy, z własnego ruchu, z poczucia, że jesteś kompletny, zanim staniesz się dostępny. Kiedy mężczyzna usuwa nadmiar, ale pozostaje obecny w sposób solidny i spokojny, ona czuje coś, co było uśpione. Ciekawość. A ciekawość jest paliwem dla przyciągania. Życie swoim życiem przed życiem, jej życiem to więcej niż postawa, to wartość. To cicha wiadomość, że nie szukasz światła, ale dzielisz się światłem. Kiedy stawiasz swoje cele, swój czas i swój cel w centrum, ona zauważa, że ma do czynienia z mężczyzną, który umie zająć stanowisko. Mężczyzną, który nie goni za walidacją, który nie musi niczego udowadniać, który nie jest dostępny z braku, ale z wyboru. I to właśnie wtedy, gdy poruszasz się w ten sposób, ona również zaczyna się poruszać, ponieważ nadmiar, który wcześniej czynił cię przewidywalnym, znika, a w jego miejsce pojawia się magnetyczna równowaga. Jesteś tam, ale nie całkowicie. Obecny, ale nie oddany. Dostępny, ale nie gwarantowany. To aktywuje w niej nieuniknioną myśl. Nie mam już nad nim takiej kontroli emocjonalnej. I to w tym momencie dynamika zmienia strony. Ta postawa otwiera drogę do głębszego poziomu przyciągania, percepcji prawdziwej wartości. W kobiecym umyśle kontrast jest cichą siłą, która redefiniuje percepcję.
Kiedy mężczyzna daje wszystko cały czas, przestaje być nowością i staje się scenografią. Zawsze tam, zawsze dostępny, zawsze przewidywalny. Nadmiar obecności, nawet w dobrych intencjach, staje się emocjonalnym szumem, który sprawia, że ona przestaje dostrzegać wartość stojącą za postawami. Ale kiedy dostosowujesz tempo, bez dramatu i sztucznej nieobecności, coś zmienia się w sposobie, w jaki cię postrzega. Kontrast powstaje właśnie w różnicy między tym, czego ona oczekuje, a tym, co naprawdę dajesz. Kiedy równoważysz obecność i nieobecność bez przesady, ona czuje coś niezwykłego – przestrzeń. A przestrzeń tworzy percepcję. To tak, jakby twoja postać, wcześniej rozmyta przez nadmiar, zyskała wyraźniejsze kontury. Twoja energia staje się bardziej solidna, bardziej wyrazista, bardziej wyselekcjonowana. A to uczucie budzi coś, co nie rodzi się z wysiłku, ale z postawy. Kiedy szanujesz swój własny czas, ona rozumie, nawet nie chcąc tego przyznać, że masz życie poza nią. To stawia cię na innym poziomie, ponieważ pokazuje, że nie zatracasz się w kobiecej obecności. Pokazuje, że wiesz, dokąd zmierzasz i że nie wymieniasz celu na okruchy uwagi. Większość mężczyzn gaśnie, by zadowolić. Mężczyzna, który utrzymuje swoją oś, świeci naturalnie. I to światło generuje wpływ. Nieżycie na orbicie jej życia to gest emocjonalnej dojrzałości, który mówi głośniej niż jakakolwiek przemowa. Nie uciekasz, ale też nie jesteś dostępny w nadmiarze. Nie oddalasz się dla strategii, ale zbliżasz się do samego siebie. Ta postawa tworzy rzadki rodzaj magnetyzmu, ponieważ ona zauważa, że jesteś mężczyzną, który oferuje się z równowagą, nie z braku, ale z wyboru. Kiedy ona czuje ten kontrast, dzieje się coś nieuniknionego. Postrzega cię inaczej. Nie jak kolejnego, który się ugina, nie jak kogoś, kto reaguje na każdy jej ruch, ale jak mężczyznę, który niesie własną wartość. Ten rodzaj percepcji porusza kobiecą ciekawość, bo aktywuje ciche pytanie, do którego niewiele kobiet się przyznaje. Co on ma, czego inni nie mają? I z tego pytania rodzi się prawdziwe zbliżenie. Ten kontrast, gdy jest utrzymywany z naturalnością i spokojem, otwiera przestrzeń dla bardziej dojrzałej dynamiki, w której przyciąganie nie zależy od wysiłku, ale od świadomej obecności. I to w tej nowej dynamice zaczynają pojawiać się jasne sygnały zmiany w jej zachowaniu. Sygnały, które ujawniają, jak twoja energia emocjonalna redefiniuje sposób, w jaki ona się z tobą wiąże.
Kiedy działasz ze swojego centrum, bez przesady i bez braków, ujawnia się coś bardzo jasnego. To nie jest gra, to tożsamość. Postawa, którą utrzymujesz, nie rodzi się z chwilowych taktyk, ale z twojej relacji z samym sobą. Mężczyzna, który wie, kim jest, nie musi niczego udowadniać, nie musi rywalizować, nie musi błagać o miejsce w niczyim świecie emocjonalnym. Po prostu zajmuje miejsce, które już do niego należy. Ta postawa przekazuje w cichy sposób, że masz priorytety szersze niż zdobywanie aprobaty. Twoje cele, twoja rutyna i twoje zobowiązania tworzą wewnętrzną strukturę, której nikt nie widzi, ale wszyscy czują. To poczucie celu rysuje aurę mężczyzny, który sam sobie wystarcza. A kiedy sam sobie wystarczasz, przestajesz być przewidywalny. Przewidywalne jest zastępowalne, samowystarczalne jest podziwiane. Niepoleganie na niej emocjonalnie pokazuje dojrzałość, ale coś więcej. Pokazuje autonomię. Kobieta zauważa, że twoje życie nie kręci się wokół niej i to cię nie oddala, to cię wyróżnia. Ponieważ mężczyzna, który nie definiuje się przez kobietę, to mężczyzna, który nie traci samego siebie. Pozostaje w całości, nawet gdy wchodzi w relację. Ta solidność porusza kobiece emocje w sposób, którego słowa nie potrafią wyjaśnić. Kiedy ona zauważa, że nie gonisz za aprobatą, ale za prawdziwą więzią, gra zmienia kierunek. Przestajesz być mężczyzną, który reaguje, a stajesz się mężczyzną, który wybiera. Drobne zachowania to ujawniają. Ton twojego głosu, czas, jaki zajmuje ci odpowiedź, sposób, w jaki stawiasz granice, spokój, jaki zachowujesz w obliczu dramatów. Wszystko to instynktownie komunikuje wartość. Kobieca percepcja jest niezwykle wrażliwa na męskie zachowanie. Ona czuje, kiedy mężczyzna jest wycentrowany i czuje z jeszcze większą siłą, kiedy jest zagubiony w niej. A kiedy zauważa, że stoisz pewnie w sobie, ze skupieniem, celem i jasnością, odczytuje cię jako kogoś rzadkiego. Nie rzadkiego przez nieobecność, ale przez solidność. Nie rzadkiego przez tajemnicę, ale przez stałość. To rodzaj rzadkości, której się nie wymusza, ona się objawia. W tym momencie dzieje się coś subtelnego. Ona zaczyna cię chcieć nie za to, co robisz, ale za to, kim jesteś. Głęboka zmiana zachodzi w dynamice. Ona zaczyna się starać, dostosowywać, zadowalać. Nie z niepewności, ale z szacunku. A ten naturalny ruch otwiera drogę do bardziej zrównoważonego połączenia, w którym ty zachowujesz swoją wartość, a ona zaczyna widzieć tę wartość z jasnością. Kiedy zmieniasz swoją postawę i zaczynasz działać z wewnętrzną obecnością, a nie z przesadnym oddaniem, coś cichego zaczyna się w niej dziać. Brak twojego nadmiaru tworzy przestrzeń do refleksji, a ta przestrzeń generuje dyskomfort.
Kobiecy umysł nie radzi sobie dobrze z mglistymi strefami. Kiedy nie ma pewności, tworzy hipotezy. A kiedy hipotezy dotyczą utraty wartościowego mężczyzny, jej emocje zaczynają się poruszać. Pierwsze pytania pojawiają się niemal mimowolnie. Próbuje zrozumieć zmianę, ale nie znajduje gotowych odpowiedzi. Czy on stracił zainteresowanie? To wątpliwość, która otwiera drzwi niepewności. Ale zaraz potem przychodzi kolejna, jeszcze potężniejsza. Czy zrobiłam coś, co go odepchnęło? Ta autorefleksja jest rzadka i pojawia się tylko wtedy, gdy ona czuje, że nie jesteś w jej garści. Kobiecy umysł pracuje mocno z percepcją wartości. Kiedy byłeś zawsze tam, dostępny, przewidywalny, ona się rozsiadała. Teraz, gdy zauważa twoją energię skupioną na sobie, zaczyna widzieć cię inaczej. Pojawia się myśl, która zmienia wszystko. A co jeśli on patrzy na kogoś lepszego? Ten strach nie jest racjonalny. Jest instynktowny. To instynkt utraty włączający czerwony alarm. Emocjonalna wątpliwość jest iskrą, która przekształca dynamikę. To nie dramat, to nie gra, to nie manipulacja. To po prostu świadomość, że nie jesteś już pewniakiem, a to zmienia całe jej zachowanie. Zaczyna bardziej zwracać uwagę na to, co robisz, na twoje nieobecności, twoje milczenie, twoje wybory. Każdy twój szczegół zyskuje na wadze, bo teraz liczysz się w inny sposób. Ten odwrotny efekt psychologiczny nie dzieje się dlatego, że się oddaliłeś, ale dlatego, że się odnalazłeś. To właśnie to na nią działa. Widok mężczyzny, który odzyskał własną wartość. Jej niepewność nie rodzi się z braku uwagi, rodzi się z twojej solidności. Czuje, że jesteś mniej dostępny, bardziej wycentrowany, bardziej wybredny, a to budzi niepokój, którego nie może zignorować. To ten niepokój budzi ruch. Zaczyna się zbliżać, wysyłać sygnały, próbować połączyć się ponownie, nie z konieczności, ale z obawy przed utratą kogoś, kim większość mężczyzn nie potrafi być. Mężczyzny zrównoważonego emocjonalnie. I to właśnie ta kombinacja, twoja stanowczość i jej wątpliwość, przygotowuje grunt pod kolejny punkt dynamiki. Kiedy wątpliwość zaczyna emocjonalnie przeszkadzać, ona nie może już stać w miejscu. Poczucie, że może tracić kogoś o prawdziwej męskiej wartości, porusza jej najgłębszy instynkt. Kobieta, która wcześniej była spokojna, pewna siebie, a nawet trochę arogancka, teraz zaczyna obserwować każdy szczegół. To tak, jakby męska energia o wysokiej wartości, którą emanujesz, zapalała w niej sygnał alarmowy, którego nie może zignorować. A to zmienia sposób, w jaki na ciebie reaguje. Pierwsza zmiana jest zazwyczaj subtelna. Częściej zagaduje.
Czasami niespodziewanym dzień dobry, innym razem przypadkowym komentarzem, tylko po to, by zobaczyć, czy odpowiesz. Chce zmierzyć twoją temperaturę emocjonalną, chce zrozumieć, czy wciąż ma miejsce w twoim życiu. Ten ruch dzieje się dlatego, że nieświadomie przestałeś być mężczyzną, który goni, a stałeś się mężczyzną, którego ona boi się stracić. A ten strach przed utratą ciebie jest potężnym wyzwalaczem w kobiecej psychologii przyciągania. Zaraz potem pojawia się kolejna zmiana. Zaczyna odpowiadać szybciej. Ta sama kobieta, która wcześniej zwlekała godzinami z odpowiedzią, teraz pojawia się niemal natychmiast. To nie zbieg okoliczności, to postrzeganie ryzyka. Czuje, że jesteś bardziej niezależny, mniej dostępny, bardziej wycentrowany. I to sprawia, że chce odzyskać przewagę emocjonalną. To ciekawe, jak atrakcyjne męskie zachowanie wywołuje dokładnie tego rodzaju automatyczną reakcję. A kiedy robi się naprawdę gorąco, pojawia się zazdrość. Nie ta wybuchowa, ale ta bardziej elegancka i zawoalowana. Pyta o twoją rutynę, o to, kogo poznałeś. Komentuje coś w stylu zmieniłeś się. To instynkt męskiej preselekcji mówi głośniej. Kiedy ona zauważa, że inne kobiety mogą na ciebie patrzeć, jej pociąg rośnie. Męski dowód społeczny staje się emocjonalnym magnesem niemal niemożliwym do zignorowania. Z zazdrością przychodzi wysiłek. Zaczyna się bardziej stroić, gdy macie zobaczyć. Zaczyna martwić się tym, co mówi. Próbuje zadowolić. To krytyczny punkt kobiecej dynamiki. Kiedy zauważa, że jej zachowanie cię nie wiąże, działa, by spróbować cię odzyskać. Tak działają kobiece wyzwalacze psychologiczne. Budzą działanie, gdy czują, że mężczyzna ma wartość, męską niezależność i własny kierunek. I to w tym momencie, gdy ona zmienia zachowanie pod wpływem impulsu i pożądania, dynamika przekształca się całkowicie. Ponieważ teraz przestajesz być przewidywalnym mężczyzną, a stajesz się mężczyzną, który budzi działanie, ciekawość i inwestycję emocjonalną. I to właśnie ten cichy zwrot otwiera przestrzeń dla ostatecznego zrozumienia tego, co naprawdę napędza kobiece przyciąganie. Jest ważny punkt, który zamyka ten wywód, a którego większość mężczyzn nigdy nie zauważa na czas. Ponieważ wszystkie te kobiece ruchy, wycofanie, zawoalowana zazdrość, zmiana zachowania, nagłe zainteresowanie nie pojawiają się znikąd. Są częścią zestawu wzorców, które jeśli ich nie rozpoznasz, kończą się stawianiem cię zawsze w roli mężczyzny, który goni. Dlatego po zakończeniu tego filmu warto obejrzeć również kobiece sztuczki, które każdy mężczyzna musi rozpoznać, zanim będzie za późno. Uzupełnia on dokładnie to, co tutaj rozumiesz i pogłębia te kobiece mechanizmy w sposób, który jeszcze bardziej otwiera twoją percepcję.
I tylko jedna rzecz. Jeśli te treści pomagają ci zrozumieć psychologię kobiecą z jasnością, rzeczą, którą opanowuje prawie żaden mężczyzna, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. W ten sposób nadal będziesz otrzymywać tego rodzaju wglądy, które wzmacniają twoją postawę, twoją świadomość i twoją wartość jako mężczyzny. Zauważasz, że w ostatecznym rozrachunku siła, która naprawdę napędza kobiece przyciąganie, nie pochodzi z krzyków, żądań czy desperackich dowodów wartości. Pochodzi z cichej, ale stanowczej postawy, która ujawnia emocjonalną samokontrolę i męską niezależność, do której spotkania przyzwyczajonych jest niewiele kobiet. Kiedy przestajesz błagać o miłość, zaczynasz budzić coś znacznie większego – szacunek. A szacunek, mój przyjacielu, zawsze poprzedza pożądanie. To ciekawe, jak działa psychologia kobieca w przyciąganiu. Im bardziej gonisz, tym bardziej ona normalizuje twoją obecność i tym mniej cię ceni. Ale kiedy przyjmujesz swoją męską energię o wysokiej wartości, żyjąc swoim życiem z celem, metami i jasnością, ona czuje ten wpływ. Poczucie, że jesteś mężczyzną, którego może stracić, aktywuje w niej kobiece wyzwalacze psychologiczne, których żadne słowo nie jest w stanie aktywować. To rodzaj prawdziwej męskiej wartości, która nie wymaga wyjaśnień. I wiem, że czasami możesz czuć ten impuls, by robić za dużo, dawać za dużo, udowadniać za dużo. Ale to właśnie ten nadmiar sprawia, że wiele kobiet traci zainteresowanie. Kiedy uczysz się, jak być mniej dostępnym, nie dla gierki, ale z dojrzałości, wracasz do zajmowania własnej przestrzeni emocjonalnej. Tak rodzi się atrakcyjne męskie zachowanie, kiedy stawiasz granice, a nie wymówki. Tego rodzaju postawa tworzy ciekawy efekt. Ona zaczyna dostrzegać, że nie jesteś już emocjonalnie uwięziony, że nie jesteś od niej zależny, by czuć się w pełni. To zwiększa twój męski dowód społeczny, aktywuje męską preselekcję i sprawia, że ona dostrzega coś, co wcześniej było niewidoczne – twoją esencję. A to właśnie ta stanowcza, wycentrowana i spokojna esencja sprawia, że każda kobieta rozumie, że jesteś niezapomnianym mężczyzną. Kiedy ona zauważa, że się nie chwiejesz, nie błagasz, nie rozsypujesz się dla okruchów, jej postrzeganie się zmienia. Twoja męska niezależność pokazuje, że masz opcje. I nie tylko to, pokazuje, że masz własny kierunek. To tutaj rodzi się prawdziwy strach przed utratą ciebie, nie dlatego, że grozisz, ale dlatego, że twoje życie toczy się z nią lub bez niej. To w tym punkcie naprawdę zwiększasz kobiece przyciąganie, nie mówiąc ani jednego słowa. I w głębi duszy tak właśnie wszystko powinno działać. Nie chodzi o manipulowanie ani o granie twardziela. Chodzi o bycie mężczyzną, który żyje własnym życiem, który rozpoznaje własną wartość i który nie wymienia swojego spokoju na aprobatę. Ponieważ kobieta nigdy nie goni za mężczyzną, który jej potrzebuje.
Ona goni za mężczyzną, którego czuje, że może stracić. A kiedy zrozumiesz tę dynamikę, cała reszta zaczyna mieć sens w naturalny sposób.